I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. You don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Caught in the undertow, just caught in the undertow. And every step that I take is another mistake to you. I become so numb, I can't feel you there. I become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smothering me? You're holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you. Caught in the undertow, just caught in the undertow. Every step that I take is another mistake to you. And every second I waste is more than I can take. I've become so numb, I can't feel you there. I become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Become so numb, I can't feel you there. I become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym streamku, moi drodzy. Tym razem widzimy się przed odbiornikami z Brawl Stars. Internet na szczęście wrócił, więc też udało się odpalić dzisiaj streamka w wyznaczonym czasie, co było oczywiście zaplanowane. Więc każdy, kto mnie słyszy, zostawcie łapeczkę w górę. Jest dzisiaj przedłużany, wiadomo, co 100 zł kręcę kołem fortuny, a punkt za top donatora dnia standardowo do zdobycia za około 20 minut. Później nie można zdobyć ani przed, tylko w wyznaczonym czasie, co jest podane na ekranie. Tak jak teraz też widzicie na ekranie, mamy do odblokowania skrzynkę Gigi, też na innych kontach, które mamy do otworzenia chyba na 12-13 kontach, coś koło tego. Więc mam taką nadzieję, że coś fajnego wyleci.
Co dokładnie będzie, zobaczymy. Myślę, że przez te 20 minut powinienem się wyrobić z otworzeniem tych skrzynek, więc na start sobie polecimy od razu z pierwszej beczki 3 konta na start. Jeśli ktoś chce z dedykacją, to piszcie wszyscy skrzynka, chociaż chcę zobaczyć, czy na tym koncie będę miał, żeby się nie okazało, że ja tylko na głównym koncie będę miał tą skrzynkę, więc od razu się szybko przelogowuję. Nie, wszystko jest. Wszystko jest tak, jak powinno być, więc jest skrzynka GG do otworzenia, ale dla kogo powędruje, zobaczymy za chwilkę. Najpierw trzeba się przywitać z czatem, bo też trzeba przywitać tych obecnych, którzy się tutaj zjawili. Witam Tysie, witam Kapiksa, Pawełka również witam i Kacperka. Ja teraz czytam po wzmiankach, czyli po małpie obok niku, nie tak jak było normalnie ten wasz pseudonim, bo YouTube to zmienił podczas ostatniej aktualizacji. Więc czytam tak, jak tutaj mamy. Nie powiedziałbym, że overlay jest aż taki zły, że trzeba od razu go zmieniać, jak ten overlay ma z 2 tygodnie. Abym musiał zrobić tak, że ten ekran, który widzicie, musi być wszystko tak ustawione, żeby BS był cały widoczny, nie tak jak jest teraz na ekranie. Jest to do zrobienia. Myślę, że na kolejnym streamku mogę to zrobić. Ej, na początku dostałem 5000 podwajaczy, nieźle. I w tej skrzynce nic ciekawego się nie wydarzyło, więc jest mega. A to jest dopiero pierwsza skrzynka, wam tylko powiem. Będą oczywiście giereczki, o to się proszę nie martwcie, tyle ile przedłużycie, wszystko od was będzie zależało. Lecimy szybko do drugiej. O, tutaj nawet torii się pokazał, nieźle, nieźle. No to co, jeśli ktoś chce skrzynkę, piszcie wszyscy skrzynka. No i za jakieś pół minutki wylosujemy jedną osobę. Czy jest git, że mam 1200 na jakiejś postaci? Jest dobry wynik. Chociaż teraz ja praktycznie w ogóle nie wbijam pucharków już od pół roku. Więc ciężko mi powiedzieć, czy to dużo czy mało, ale patrząc na inne statystyki, myślę, że jest wszystko git. Na razie nikt nie pisze. Czekam jeszcze z 10 sekund. Najwyżej po prostu przejdźmy szybko do skrzynki i zrobimy giereczki z widzami, żeby tylko to nam zostało. 4, 3, 2, 1. Patrzymy na czat i tylko Pawełek. Czyli dla Paweł Wesowski 737 powędruje dla niego skrzynka, bo nikt tutaj nie napisał. Jest ósemka, czyli coś może być fajnego. A to jest dopiero druga skrzynka. Jest świecąca dwójka. Hokus pokus czary mary. Panie skrzynka Gigi da jakieś fajne czary mary.
I jest skin Mroczny Klaus Sam. A co najśmieszniejsze, ja nie mam tej postaci. Mocne, mocne. I ostatnie konto. Lecimy. Dobrze, że tylko 12 skrzynek niż 1200, bo ten live by, nie wiem ile by trwał. Więc mam nadzieję, że będzie wszystko super. Siódemeczka, to tutaj już nic nie będzie ciekawego. I tylko... O nie! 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 Nie widzieliście tego! Nie widzieliście tego, nie! Dobra, ta skrzynka jest upośledzona. Ja już to widzę, że ta skrzynka jest upośledzona, nie? Nie! Nie! Przynajmniej fajny kitek tutaj jest na ekranie, to mi się podoba. Nie! Nienawidzę tego. Przysięgam, nienawidzę tego. Ogólnie szansa na te 5000 podwajaczy to 0,1%, a na nową postać z boxa to 1,6%. Czyli od razu tworzyłem pierwszą skrzynkę, już 5000 podwajaczy i to znaczy, że trafiłem najrzadszą nagrodę, tak? Mocne, mocne. Ej, jest padająca gwiazda. Żebym zagrał z widzami, jest też haste, ale tylko przez 24 minuty. Jaka jest w ogóle mapa? No taka niemiecka mapa, bym powiedział. Nie wiem. Co giereczkę zmieniamy składzik, więc na razie sobie polecimy z nagrodą. Ja sobie troszeczkę tutaj sobie wyżej powbijam. I mam tutaj na myśli Piper. Na 700 może spróbuję sobie wbić. Jeśli ktoś chce ze mną zagrać, kodzik macie na ekranie. Wy tego nie widzicie, ale już wam wszystko udostępniam. Bez paniki. No i kodzik macie na samej górze. XYQPH78. Więc co do tego overlaya, ja wrócę do tego, co było kiedyś, żeby to, co widzicie na ekranie, zostało, tylko żeby BS niczego nie zasłaniał. Żebyście widzieli wszystko, co to było na ostatnim overlayu. Dajcie znać w ogóle, jak tam wam minął dzisiejszy dzionek. Czy jesteście chorzy, czy nie, bo no pogoda jest jaka jest. Taka znośna. Ale to jest pytanie do was, czy u was spadł śnieg? To jest też najważniejsze. No 1,6%. No to jak uda się, coś wymyślę. Ale nie obiecuję. Jasio tylko chce ze mną zagrać. No dobra, no dawaj Jasio od razu ready. Nie będziemy tutaj za mocno czekać, bo no, patrząc po oglądalności, komu by się chciało w BS-a grać, nie? Od razu zrobię ankietę, z czego byście chcieli kolejnego streamka, z jakiej gry. Mam strasznie mało giereczek. Od razu tylko uprzedzam. To już dopiero po tej grze zrobię. Ale możecie pisać na czacie, z czego byście chcieli. Bo też ten kanał nie może umierać, nie? Bo Trochę pracy przy tym było, a jak ma tak wszystko pójść na marne, to jest inna metoda, żeby wiecie, coś z tym zrobić. No tak jak kto oglądał odcinek przedwczoraj, to było wszystko mówione na ten temat. Dobra, róbcie do godzina. Ja tutaj troszeczkę do Poco podejdę. Aj, spodziewam się, że trafię lepiej. Ale muszę na niego uważać. W sumie ja na wszystkich muszę uważać, bo tylko mam 1200 HP. Aladdin zaatakowany, mega. Oj, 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 czy to jest dobry pomysł? Dobra, jednak się udało. O, jak ja atakuję. A mam dopiero 5 gwiazdek, to muszę za bardzo uważać. Ładnie, 18 na 5. Ja nie mogę dostać. Aj, skurczybyk, dobry jest. Ale to my gramy na boty. My gramy na boty, no to tak trochę unlucky. Ale dobra, szybko poszło. Zdecydowanie. Dzięki, Jasiu, za giereczkę. Dobra. Dawać nowy kodzik. Kodzik macie tutaj na ekranie, ten sam. Po tej giereczce otwieramy skrzynki. Jak nikt nie wbije w ciągu 20 sekund, to lecimy do tych skrzynek, które mamy do otworzenia. Więc dawajcie, widzowie. Kto jak jeszcze raz gra w Brawla, to ważne. A ja szybko zrobię ankietę, z czego chcecie kolejnego streama. Jak zagłosujecie na Brawl Stars, to zrobię z Brawl Stars, żebyście potem nie oczekiwali jakiś fajerwerek, nie? Ewentualnie może być ta gra. Czekaj, co jeszcze mogę? Nie, chyba z tego. Dobra, ankieta dajmy do... No na 5 minut, bo ten streamek długo nie potrwa. Nikt nie wbija do giereczki, to super. Jak chcecie, to można nie grać. Lećmy szybko do skrzynek, które mamy do otworzenia, bo póki co jak coś jest za darmo, no to czemu nie można korzystać z tej oferty, nie? Skrzynka GG. Jest na razie siódemka, więc nie jest za ciekawie, bym powiedział. Gofry mamy od razu za free, ale nic z tego nie otworzę, bo nie mam nic tutaj ciekawego. Kolejne konto. Mało tych kont, ale najbardziej mnie ciekawi, co wypadnie na głównym koncie.
Więc wszystko się tutaj może praktycznie zmienić. A, bo jeszcze tutaj trochę tych gofr mam za darmo, ale... O Jezu, ile bym musiał potwierać, to trochę by to zajęło. Jest znowu siódemka i nie ma nic. Ajajajajaj. Jak głosujecie na Brawl Stars, to dajcie znać, z czego byście chcieli. Bo to akurat mnie najbardziej ciekawi, z czego byście chcieli. Witaj, fan Mbappé. Mnie najbardziej ciekawią te głosy, że jeśli głosujecie na Brawl Stars, to z czego byście chcieli najbardziej? Ty no, w ogóle nic nie leci. Jeszcze <laughs> emotkę klauna dostałem. Ty no, pogers. Przegapiono pozostałe nagrody za logowanie. A to tam. Ja i tak wbijam raz na ruski rok, więc to tam nic straconego, nie? Jeszcze to mamy do odhaczenia. I zaraz zrobimy z dedykacją dla jakiegoś widza, bo na razie nie ma top donatora dnia. Znowu jest siódemka. Dobra. Nie ma tej jednej liczby, której bym nie chciał zobaczyć. Więc tyle jest pod kontrolą. Dwie skrzynki będą dedykacją dla widza, więc jeszcze ten ostatni otworzę sam, żeby jak najszybciej to odhaczyć, bo zostało 11 minut do końca streamka, a to też musi to zlecieć i jest dziewiątka. W poprzedniej skrzynce była ósemka, teraz jest dziewiątka, czyli coś może być. Jest świecąca czwórka. Ja idę się zakręcić 3 razy. Ja się kręcę 3 razy, wy zostawcie łapeczkę w górę. I dla tych, którzy głosują w ankiecie na Brawl Stars, dajcie znać, z czego byście chcieli Brawla. Raz, dwa, trzy. Zamykam oczy, do 10 liczę i zobaczymy, co będzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Obstawiam, że jakiś, nie wiem, skin. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kościany kruk. Kościany kruk. Ale nie mam do tej postaci właśnie tego. Znaczy, mam skina do postaci, której nie mam na swoim koncie. No, pogers. I co same emotki dostanę. Jeszcze jakaś dziwna liczba. Nieźle, nieźle. Dało nagrody. To co? Kolejna skrzynka. GG. Czas otworzyć z dedykacją dla widza. A dla tych ankietowanych dajcie znać, czego byście chcieli, bo mnie najbardziej ciekawi, z czego byście chcieli tego live'a z BS-a, bo praktycznie nic ciekawego nie ma w tej grze.
A mnie najbardziej ciekawi, jak to będzie u was wyglądało. 2 minuty jeszcze będzie trwała ta ankieta, więc wszystko od was zależy, co będzie na kolejnym streamku. I jeśli chcecie skrzynkę, no to piszcie GG, daję wam. No myślę, że z minutkę powinno wam starczyć. Więc czekamy na tych wszystkich, którzy chcą zabrać. I jest donate! Pierwszy donate. Jak, ta lala.
Alex. 2 złote. Kupa dupa i śmierdzący bąk.
Nie wiem, do czego to nawiązanie, ale dzięki Alex za donajcika, pozdro. No jeśli ciebie nikt nie wyprzedzi, standardowo punkt top donatora leci dla ciebie. Czekamy jeszcze... Ej, no nikt nie pisze skrzynkę? Albo już tak w serio wam się ten B znudził. Albo nie wiem, o co chodzi, nieźle, nieźle. Ej, ciekawe są te live'y. Dobra, akurat jak skończę ankietę, to powędruję to skrzynkę, bo i tak otworzymy tyle, ile się da. A na razie nie widzę, żeby coś się działo. Ten donate? Takie dziwne nawiązanie, ale spoko, mi tam nie szkodzi. Chyba to jest nawiązanie do Tung Tung Sahura, tak obstawiam. Dobra, liczymy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zakończamy ankietę, losujemy od razu osobę, która poleci z dedykacją, to skrzynka GG dla widza. Wygrywa Fortnite 52%. Spoko, jakieś giereczki można zrobić. A skrzynka leci pyk. Wypadło na Paweł Wesowski 737. Druga skrzynka poleci dla Tysi i ostatnia skrzynka dla Jasia. Więc co tam, Pawełek, przygotowałeś dla mnie? Siódemka. Dobrze, że z tej 17 nie zrobiło się z przodu 6. O tyle plus. Kolejna skrzynka. I dzięki Aleksy za przedłużenie streama. Teraz leci dla Tysi. Może z łokcia? Tak to pomoże? 3, 4. Siódemka. Czyli z siódemki nie ma nic ciekawego. Ta, nie ma. Ajajajajaj. Przedostatnia skrzynka, bo jeszcze ostatnia mi została na głównym koncie. No, no.
Niedobrze, niedobrze. A ty, Jasiek, co tutaj fajnego przygotowałeś? To jest dobre pytanie. Hokus pokus czary mary. Jasiek, daj fajne dziary bary. Jakoś tak. Ej, dobra! Dobra! Przedostatnie konto. Jest dyszka! Jest dyszka! Yo! Yo! Jest dyszka, ty! Ej, dobra. Pawełek nie przyniósł szczęścia, Tysia nie przyniosła szczęścia, chociaż fajnie, że wbili na streama. Ty, spokój! Aha, bo punkt top donatora za 3 minuty.
KOTEK6. 2 złote 10 groszy.
Ile?
Siema, jak życko? Jakaś jest jeszcze skrzyneczka?
Jest skrzyneczka kotek, więc z dedykacją. A czekajcie, bo to jest przedostatnie konto, więc to ostatnie konto główne powędruje dla Aleksa i dla Kotka. Bo jeszcze to zostało na głównym koncie, więc dla Tysi poleciało, dla Pawełka powędrowało, dla Jasiek teraz jest dyszka, co jest ciekawe. I główne konto Alex i Kotek. Za to też naprawdę dziękuję. I Kotek, jeśli ciebie nikt nie wyprzedzi, no zostało 2 minuty 10 sekund do zdobycia punktu donatora dnia. Jak to się potoczy, przed czasem nie można wysłać, ale też dziękuję za wsparcie. No to co? Otwórzmy. Punkty mocy. Ciekawa liczba. Monety. Monety. Monety, świecąca czwórka. Magiczny palec. Aj, znam tego skina. Mroczna wróżka Janet. I same emotki będą. No. Ty no, serio? Nie. Nie, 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 nie. Że to nie przyniosło szczęścia, to ja nie wiem. Wskazujący. Ale też dokładnie nie mogę powiedzieć. Ostatnia skrzynka dla Aleksa i dla Kotek. Nie wiem, co może być. Obstawiam siódemkę na pewno. Chociaż powinienem być po dobrej myśli. Ale domyślam się, że nie będzie fajnie. Jak wypadło też na multikoncie. Więc moi drodzy, czas zrobić to, co za słuszne. Tung, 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 sahur, tung, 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 sahur. Dobra, ta piosenka jest strasznie dziwna, ale dobra, otwórzmy. Drei, zwei, ein, null.
6, 7, 6, 7. Mówiłem, że będzie siódemka. Mówiłem, że będzie siódemka. Ale tej liczby nikt mi nie przebije. Tej liczby mi nikt nie przebije, co ja miałem w tej pierwszej skrzynce. Nienawidzę tego. Nienawidzę tego, przysięgam. Nienawidzę tego. Dobra, chyba na rozluźnienie sobie otworzymy, zrobimy sobie gierkę dla widzów. Już niech będzie. Klęska czy urodzaj. Kto chce zagrać, macie kodzik QR. Bierzcie co chcecie, każdy na każdego. Szybka giereczka dla widzów. Aha, bo wy tego nie możecie zeskanować. Poprawiam sytuację. No i jest 18:50, czyli kto jest top donatorem dzisiejszego dnia? Kotek. No dobra, Kotek. Już ci daję punkt top donatora, tak jak się umawialiśmy. Tylko mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać. Mam nadzieję, że nic tutaj mi nie zasłoniło. Top donate dnia. I to jest pierwszy punkt po prawie tygodniu bez streamów. Także prezentuję punktacja. Kotek, to już jest twój 8. punkt. 8. punkt lądujesz na twoje konto, czyli jesteś aktualnie na top 4. Ale do top 2 jeszcze dużo brakuje, bo Aiko i Patryk dalej walczą o top 1, a do końca roku jeszcze troszeczkę zostało, więc jeśli chcecie powalczyć o nagrodę, która będzie dla zwycięzcy, dla top donatora roku, wszystko w waszych rękach. Ale za to też naprawdę dziękuję za jakiekolwiek wsparcie, bo to też naprawdę dużo dla mnie znaczy. To co? Ostatnia giereczka na rozluźnienie. Trzy osoby wbiły, no to dobra, reszta boty niech będą. Ja myślę, że jakbym chciał sobie zagrać jakąś postacią, nie dodaję do znajomych, dodaję do znajomych top donatora dnia, od razu mówię. Co bym mógł tutaj wziąć od razu na starcie, żeby szybko nie paść? Myślę, że Bibi sobie wezmę. I dawajcie ready. A, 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 B, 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 właśnie. Dawajcie ready od razu, jakbyście mogli. I lecimy z ostatnią giereczką, jeśli chodzi o dzisiejszego streamka. Więc zobaczymy, jak wyjdzie. Więc następny streamek z Fortnite'a na to wygląda. Zobaczymy, jak nas zaskoczą. Parkubesy normalnie zbieramy, jakbyście się chcieli pytać. O, no nie, no Jasiu, ty zawsze, zawsze na mnie musisz lecieć. I czemu akurat Edgara? Tak się tylko zapytam.
No Edgar tutaj mało ci pomoże. Ja bym poleciał od razu na Rico. Darmowy kill, jednak nie, bo zaraz na mnie wszyscy... No nie, no. Jasio, uciekaj stąd, bo to nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne, jakby widzowie cały czas na mnie lecicie zamiast lecieć na boty. To nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne, nie atakujcie mnie. To nie jest śmieszne! Powiedziałem coś, nie atakujcie mnie. O, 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 brawo, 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 bierz go. Bierz go. Nice, brawo. Brawo. <laughs> No i właśnie dlatego nie lubię, jak ktoś gra Edgarem, bo zawsze musi ktoś na mnie polecieć. Ale Edgarów... O nie, jeszcze ktoś tutaj w krzaku siedzi. Dobra, sprawdzajmy. Spodziewam się, że będzie lepiej. Nie, nie, nie tym razem. Szkoda. Dzięki za giereczkę, ale nie szarżujcie na mnie, bo to nic nie da. A tego psujecie giereczki. A też warto... No, każdy na każdego, nie każdy na Damianowskiego. Halo, co to miało być? Będziesz grał po streamie? Nie. Mam nadzieję, że będzie kotek wszystko ok. Tego najbardziej życzę, bo ja kiedy miałem coś spuchniętego, to kolano jak przywaliłem mocno w skrzynię. Jak robiliśmy jakieś ćwiczenia. No nic, jest jak jest. Kto nie oglądał dzisiejszego odcinka, serdecznie zachęcam. Może jakiś mini daily zrobię jeszcze na koniec, jeśli chodzi o BS-a, zobaczymy. Ja wam dziękuję za dzisiaj, życzę wam miłego wieczoru, do zobaczenia na kolejnym streamku, jeśli chodzi o teraz Fortnite'a, jutro. Miłego wieczoru i dzięki Kotek i Alex za donejciki.